Słuchajcie, postanowiłam kupić psa. Ja jestem w mega szoku, że się w końcu na to zdecydowałam. Jestem mega podekscytowana i tak strasznie się cieszę, że się w końcu poznamy. Poznaliśmy się tak naprawdę dwa tygodnie temu, czy trzy, kiedy pojechałam go odwiedzić pierwszy raz, ale był taki malutki i nie mogłam go jeszcze zabrać. A już jutro razem wrócimy do domu. Jejku, powiem Wam, że mm, pomimo, że jestem taka podekscytowana, to się jeszcze kompletnie na to nie przygotowałam. Ja właśnie dzisiaj pojadę kupić kilka niezbędnych rzeczy, jak legowisko e, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że będziecie towarzyszyć mi w tej nowej podróży, a ja Was tam ze sobą zabiorę. Jadę teraz do sklepu kupić jakieś legowisko i miseczki, bo niestety to, co zamówiłam w internecie, nie przyszło na czas. E, no, więc tak. A ja i mój Teddy zobaczymy się już za trzy godziny. Teraz zrobimy teraz nietypowy unboxing. Byłam dzisiaj w kilku sklepach zoologicznych, ale w żadnym nie spotkałam kogokolwiek, kto mógłby mi doradzić. A w sklepie na Powiślu właśnie spotkałam panią, która powiedziała mi, co i dlaczego jest mi potrzebne, kiedy jadę odebrać szczeniaka. I pierwszą rzeczą, która rzuciła mi się w oczy, była przytulanka. No kurczę, nie, nie wiedziałam, że pies potrzebuje przytulanki. A ta jest jakaś podobno mm, zdrowa dla piesków i, i ładna, nie? <laughs> Jejku, czuję się, jakbym dziecku swojemu coś kupowała. No, a jeszcze nie dość, że to piszczy, to jeszcze ma tutaj coś szeleszczącego, żeby przyzwyczajać pieski do nowych e, dźwięków. Kupiłam też smaczki. Wszystkie karmy, jedzenie, smaczki i tak dalej, które były tam dostępne, były e, zdrowymi rzeczami dla psów. Też to wygląda w tym przypadku. E, jest to osiemdziesiąt procent ryby, a reszta to chyba ziemniaki, z tego co pamiętam. Kupiłam też jakieś paski z gęsi stuprocentowe, które mam łamać na malutkie kawałeczki, żeby piesek uczył się gryźć. Kupiłam też smycz z małą sprzączką, klamerką, czy jak to tam się nazywa. Kupiłam wcześniej też obróżkę, ale mm, obawiam się, że może być za duża, no ale to się dopiero dzisiaj okaże. Kupiłam dwie miseczki, bo zamówiłam w internecie i niestety nie przyszły. Myślałam, że może przyjdą jutro, ale przyjdą dopiero w przyszłym tygodniu, więc musiałam je czymś zastąpić. Kupiłam takie. I korzystając z okazji, że mogłam z kimś na ten temat porozmawiać i ktoś kompetentny mógł mi doradzić, to kupiłam od razu karmę. Nie planowałam tego kupować, bo wiem, że dostanę z hodowli, ale mm, żeby nie zawracać sobie tym głowy później, to kupiłam teraz. To jest karma indyk z kaczką i batatami. Także tak, mam nadzieję, że będzie mu smakować i że nie będzie wybrednym psem. <laughs> No dobra, a my musimy się zbierać, bo za dwadzieścia minut jedziemy po Teddiego. Dobra, jedziemy. Jeszcze półtorej godziny drogi przed nami i pewnie już powiedziałam to ze sto razy, ale nie mogę się doczekać. A tak trzy tygodnie temu wyglądało nasze pierwsze spotkanie i to była miłość od pierwszego wejrzenia.
Ogonek chodzi, ręka lizana.
Tak.
Już jesteś zarezerwowana.
Zostało jeszcze pół godziny drogi i już Wam zazdroszczę, że możecie przewinąć sobie i obejrzeć ten film w przyspieszeniu, bo sama chciałabym to zrobić. Nawet nie macie pojęcia, jak długo czekałam na ten moment.
A tutaj Teddy jeszcze w swoim rodzinnym domku szaleje z rodzicami. Taki będzie duży, jak dorośnie. A na nas już czas. Jedziemy do nowego domku. Lecimy. Lecimy. Hmm. Hmm. Buziaczka, buziaczka chcesz? Hmm. Mój malutek.
Ja na molu też możesz nocować. Na mojej.
Zgadnijcie, gdzie jest pies. Gdzie się schowałem i nie chcę wyjść? Schowałem się i nie chcę wyjść. Taki ze mnie tchórz. Hm? Tchórzem jestem malutkim. Bał się, bał, uciął sobie drzemkę ktoś tutaj i teraz już psoci i podgryza łapki, tak? Powiedz, Teddy. Kto jest małym podgryzaczem i już się nie boi? I tylko chce chodzić po całym samochodzie? Hmm? I się gramoli tylko. O. <laughs> Chrupek tam leżał. Zjadłeś go? Zjadłeś chrupka? Nie, nie zjadł chrupka. <laughs> O tak, poliżemy aparacik. A ty. Wyspany pies to szczęśliwy pies. Tak?
Good watch my way. Get jealous.
Tadzio po pięciu minutach w swoim nowym domu znalazł już swojego przyjaciela.
Tak, mama nie myje luster, to Tadzio umyje. Lustra będą takie czyste. I tym akcentem zbliżamy się do końca filmu, który jest dopiero początkiem naszej wspólnej historii.